Siemaneczko, z tej strony Matis_Gamer, a to jest przedostatni już odcinek z serii SkyBlock na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku sobie trochę poenchantujemy, bo jestem już do tego w 100% przygotowany. Tutaj mamy wszystko do walki ze smokiem, co mi się może przydać oczywiście. Więc tak, na razie weźmiemy sobie stół do zaklinania. Postawię sobie go dokładnie w tym miejscu. Jakąś pochodnię dam. I idziemy zabić krówki. Żeby mieć trochę trzciny, bo tutaj mam dokładnie tyle, ile chyba mi trzeba. Jeżeli dobrze liczyłem. A jak źle liczyłem, to mam jeszcze trochę tutaj na farmie, na polu. Trochę tych krówek tu jest, więc mam nadzieję, że te 45 trzciny mi z nich wypadnie. Nie trzciny, tylko skóry. O. Chociaż zresztą mam lepszy pomysł. Wezmę sobie mieczyk z zaklętym ogniem i na smoka będę miał jedzenie palone. Okej. I jak mogliście zobaczyć, w tej skrzynce nie było... Były tylko dwie części zbroi, nawet nie wiem które. Bo możecie się zapytać czemu, bo zabijałem sobie blaze i spadłem niejednokrotnie. Jak tak teraz patrzę, ile tej skóry dropi, to ja nie wiem, czy mi starczy. Nie no, wystarczy. Mamy. W kolejnym odcinku jeszcze może trochę ich poubijam. Ale na razie nie jest to potrzebne. I nie zależy mi na niezniszczalności, bo tutaj przejdę, zabiję smoka i już kończę mapkę. Zresztą serię. Więc no. Chyba się nie pomyliłem z niczym. Tak, będę miał dokładnie tyle, ile potrzebuję. I drewno. Gdzie jest drewno? Tutaj mamy stack.
Ok, mamy 15 biblioteczek, tyle ile potrzebujemy. Oj. Muszę to zniszczyć, bo mi się przypadkowo postawiło. Ok, mamy 30 poziom, mamy, ok. Więc tak, idę teraz, wezmę sobie to i jeszcze 3 bloki. Ok. Jest sobie tak. Żeby mieć wszystkiego po dwa. Chociaż nie, na razie sobie zenchantuję żelazny hełm, ale i tak muszę iść kupić lapis. Za mniej więcej stack może sobie lapisu kupię. Skąd te krowy się biorą? Dawaj. Aha! No tak, no. Zapomniałbym, że on musi to się też odnowić. Kupię od niego trochę redstone'a, żeby mu się może odnowił, żeby mu się zrobił lapis. Masz lapis, masz lapis, ok. Dobra, mam 24, na razie mi to wystarcza. Przyjdę tu jeszcze później, bo to będę miał na ile? Jeśli się nie mylę, na 8 enchantów. A, nie mam jeszcze stołu do disenchantowania. I właśnie, jak ja kowadło zdobędę? Nie zdobędę kowadła, więc będę musiał za pierwszym razem. Ochronka trójka to słabo. O, zapomniałem kupić resztę części zbroi. Nie mam jedzenia. Fajnie, fajnie. Nie przygotowałem się na ten odcinek trochę. Znaczy, przygotować się przygotowałem, ale zapomniałem o tym, że mam to kupić. Ja mam... Nie mam tego, a nie, to mam. Buteków nie mam i spodenek. Okej. Przy okazji wezmę stół do... Nie, stół. Kamień szlifierski.
Jest tu takowy? Nie ma. To gdzie jest? Możliwe, że już go tam gdzieś postawiłem. Nie? Nie, o, tutaj jest. O. Nie mam żadnego bloku, żeby tylko jeszcze to zabudować. Co mu dać? Oddam mu kompostownik na chwilę. Okej, siedź tu. Wreszcie się można brać za enchantowanie. Myślałem, że tego kamienia nie wziąłem w końcu, ale wziąłem. Ochrona 3. Niezniszczalność 3. No nie mamy nic, więc spróbujmy sobie tą niezniszczalność. No nie siadło niestety. Niezniszczalność. Niezniszczalność. Zniszczalność. Spróbujmy, może siądzie. O, dobra, spodnie mamy. Ochrona 3. Niezniszczalność, ok. Chcę sobie poekspić. Ok. Nie tutaj. Niezniszczalność, ok. Chociaż nie wiem, czy to nie byłaby lepsza ochrona przed wybuchami chyba. Albo przed pociskami, nie wiem. Ale mniejsza już o to. Przed wybuchem. Właśnie nie wiem, z czym smok atakuje, ale wolę sobie zrobić ochronkę zwykłą. Ochrona 3. Niezniszczalność, niezniszczalność. Mogę próbować z tą niezniszczalnością. Okej, będzie 30 poziom powinien być. Nie. Jednego mopka zabrakło. Chociaż nie. Mam lepszy pomysł.
Okej. Dropnie mi ta ochronka. Nie, będę musiał z tą niezniszczalnością. Bo nie, chyba mi nie dropnie ochronka czwórka. A nie mam jak połączyć, bo nie jestem w stanie 32 sztabek żelaza zdobyć. Jeszcze z 3 mopki. Czemu przestały mopki lecieć? Czemu ten mały zombie jest... Co on spadł czy nie spadł, bo już nie wiem. Możliwe, że na kurze spadał i ta kura znikła, bo kury tutaj znikają, nie wiem czemu. Co to? Ochrona trójka. No dobra, no można spróbować z tym. Ochrona trójka. Ja sobie ten mieczyk zenchantuję i spróbuję ten mieczyk zenchantować. Na ostrość czwórkę na przykład. Jakby ostrość 3 i ewentualnie jakaś niezniszczalność by mi się tu mogła przydać. Tak, na kurze zjechał, bo tu jest kurze mięso. O. No lecą te mopki. No jak widać nie chcą mopki lecieć. Zenchantuję może jeszcze z 2-3 razy, jak się nie uda, to skończę odcinek i na następny odcinek już się uzbroję na maksa i będzie to już odcinek, w którym wchodzimy chyba do endu. Okej, mamy to. No, ten zaklęty ogień nie jest mi potrzebny, ale jak już jest, to niech będzie.
Ochrona 3. Niezniszczalność. Dobra, ja tu chyba zenchantuję na tą ochronkę 3 i... Bo widzę, że z tą ochronką czwórką są dość spore problemy, a ja tego smoka chyba nie będę miał z nim zbyt dużych problemów. Więc teraz się będę chyba z wami żegnał, bo już tu nie mam co robić. No tak. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie moje filmy, piszcie w komentarzach, jakie odcinki z jakie serie byście chcieli zobaczyć na moim kanale. A właśnie, jak zasubskrybujecie kanał, nie zapomnijcie o dzwoneczku. A ja się będę z wami żegnał do kolejnego odcinka, który będzie za tydzień w piątek. Cześć!